Beton MAGNAT Style. Beton MAGNAT Style nawiązuje do naturalnego, surowego betonu lub w zależności od sposobu aplikacji pozwala uzyskać efekt deskowania, stalowej formy lub gładki z charakterystycznymi wżerami i ubytkami. To modny, artystyczny tynk, który stanowi wysublimowaną dekorację nowoczesnych wnętrz, doskonale harmonizującą ze stalą, aluminium, szkłem i surowym drewnem. Do wykonania powłoki w zależności od zamierzonego efektu końcowego potrzebne są następujące produkty. Farba podkładowa. Jako podkład optymalnie przygotowujący podłoże pod beton. Beton. Drobnoziarnisty tynk mineralny na bazie wapna, oryginalnie zabarwiony. Lakier rustykalny. Akrylowy lakier stosowany jako środek zabezpieczający. Stalowa paca. Rysik. Stempel do dekoracji. Przygotowanie podłoża. Przed rozpoczęciem prac należy ocenić podłoże i w razie potrzeby przygotować zgodnie ze sztuką budowlaną. Nierówne podłoża należy zaszpachlować, przeszlifować i odpylić. Następnie przy pomocy wałka nanieść jedną warstwę farby podkładowej MAGNAT Style. Do właściwych prac przystępujemy po wyschnięciu warstwy podkładowej. Przygotowanie produktu. Suchy tynk mieszamy mechanicznie, zalewając wodą w ilości 0,45 litra na kilogram suchej masy. Po wymieszaniu masę odstawiamy na około godzinę w zamkniętym opakowaniu i ponownie mieszamy. Wykonanie dekoracji. Efekt gładki. W przypadku wyboru dekoracji imitującej gładką strukturę betonu, w większości przypadków wykonujemy ją za pomocą jednej warstwy masy. Za pomocą pacy weneckiej nakładamy gładko i równomiernie warstwę tynku Beton MAGNAT Style. Po nałożeniu około metra kwadratowego na jeszcze mokrej powierzchni, pacą tworzymy fakturę poprzez miejscowe wydrapywanie i wygładzanie nałożonej masy. Pokrywając kolejne fragmenty dekorowanej powierzchni, należy zwrócić uwagę, by ich łączenie odbywało się na mokro. Po nałożeniu około 4 m2 lub po upływie około 20-30 minut całość delikatnie wygładzamy i pozostawiamy do wyschnięcia. Kolejne fragmenty dekorowanej powierzchni wykonujemy w taki sam sposób.
Wykonywanie dekoracji. Efekt stalowego szalunku. Tworząc strukturę tzw. stalowego szalunku, niezbędne jest nałożenie masy w dwóch warstwach. Pierwsza warstwa ma za zadanie nadanie tła kolorystycznego, wyrównanie podłoża i zapewnienie przestrzennego efektu końcowego. Po jej nałożeniu należy zachować odstęp czasowy około 12 godzin. Drugą warstwę wykonujemy w taki sam sposób jak efekt gładki. To jest po nałożeniu około metra kwadratowego na jeszcze mokrej powierzchni, pacą tworzymy fakturę poprzez miejscowe wydrapywanie i wygładzanie nałożonej masy. Gdy masa wyschnie na tyle, by nie kleić się do narzędzi, można przystąpić do wykonywania rysunku. Przy użyciu poziomicy wyznaczamy pionowe i poziome linie, które wycinamy rysikiem. Tym samym narzędziem możemy wyżłobić okrągłe otwory imitujące ślady po śrubach i podkładkach od szalunków stalowych. Całość pozostawiamy do wyschnięcia na 12 godzin. Po tym czasie zabezpieczamy lakierem rustykalnym. Wykonywanie dekoracji. Efekt deskowania. Dekoracja imitująca efekt deskowania wykonana jest na jednej warstwie zarobionej masy. Tynk nakładamy warstwą nieco grubszą niż grubość ziarna. Za pomocą gumowego stempla wykonujemy wzór słojów drewna. Stempel prowadzimy z góry do dołu, jednocześnie wykonując miarowe ruchy nadgarstkiem. Najwygodniej nakładamy materiał na szerokość, np. 3 szerokości gumowego stempla i wykonujemy wzór słoi. Kolejne fragmenty wykonujemy w taki sam sposób, łącząc je mokro na mokro. Całość pozostawiamy do wyschnięcia na 12 godzin. Zabezpieczenie lakierem. Po całkowitym wyschnięciu materiału, czyli około 12 godzinach, w zależności od wykonanego rodzaju dekoracji, całą powierzchnię malujemy za pomocą pędzla lub wałka. Bezbarwnym lakierem rustykalnym MAGNAT Style. Lakier zapewnia wykonanej dekoracji odporność na szorowanie i zmywanie wodą z dodatkiem detergentów.